Oferując system Premix, firma Amazone prezentuje nową koncepcję dozowania środków ochrony roślin bezpośrednio w opryskiwaczu. W systemie Premix ciecz robocza jest wstępnie mieszana w oddzielnym zbiorniku. W zbiorniku głównym znajduje się czysta woda. W drodze do przewodu cieczowego czysta woda otrzymuje domieszkę koncentratu. Zasada wstępnego mieszania ma trzy podstawowe zalety. Po pierwsze, jeśli operator chce zmienić dawkę środka chemicznego na hektar, musi jedynie zwiększyć stężenie domieszki. Hektarowa dawka oprysku pozostaje bez zmian. Dzięki temu rozpylacze mogą nadal pracować w optymalnym zakresie ciśnienia. Po drugie, niezależnie od dawki składnika aktywnego, operator może dostosować dawkę wody na hektar do warunków pogodowych. Czy to będzie gorąca pora popołudniowa, czy pochmurny i chłodny poranek. I po trzecie, dzięki wstępnemu mieszaniu wyjątkowo silnie stężonej cieczy roboczej, jej dawka wystarczy na wiele napełnień zbiornika czystą wodą. To przyczynia się do wzrostu wydajności. Początkowym elementem systemu Premix jest opuszczany zbiornik wstępnego mieszania, w który wbudowana jest pompa i wyjątkowo intensywnie pracujące mieszadło. Pojemność zbiornika wstępnego mieszania stanowi dziesięć procent pojemności zbiornika głównego, który obywa się bez mieszadła. Mieszanie ostateczne zachodzi w jednostce dozującej systemu Premix, która składa się z komór mieszania, regulatorów ciśnienia i przepływomierzy. Następnie zasilane są przewody rozpylaczy. Dozowanie i mieszanie jest sterowane i kontrolowane elektronicznie za pośrednictwem terminalu obsługowego Amatron. Szczególną zaletę systemu Premix firma Amazone widzi w tym, że wstępnie rozwodnione środki chemiczne łatwiej mieszają się z czystą wodą. Możliwe jest oddzielenie nawozów dolistnych od środków ochrony roślin. Do pomyślenia jest też sytuacja, w której dwie różne mieszanki cieczy roboczej łączone są dopiero tuż przed opryskiem.